Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartek siódmego tygodnia wielkanocnego i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym, nad Ewangelią. A dziś fragment Ewangelii według świętego Jana. Modlitwa Pana Jezusa, często nazywana modlitwą arcykapłańską. I warto sobie zadać dzisiaj trud, aby zastanowić się na początku, za kogo się modli Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, a drugą sprawą, o co się modli. Zatem spróbujmy sobie na początku odpowiedzieć, za kogo modli się Pan Jezus. W dzisiejszej Ewangelii na samym początku modlitwy Pan Jezus modli się za swoich uczniów. Modli się za apostołów. Modli się za ich następców, czyli można powiedzieć za biskupów, papieża, kapłanów, diakonów, wszystkich tych, którzy służą Kościołowi. Ale modli się również za tych, którzy będą słuchać ich nauki. Za tych wszystkich, którzy właśnie dzięki słowom uczniów, apostołów przyjmą prawdę o Jezusie Chrystusie. Przyjmą Jego naukę, przyjmą Jego miłość. Czyli tak naprawdę Pan Jezus modli się za każdego z nas. A o co się modli? To właśnie, kochani, dalsza część dzisiejszej Ewangelii. Jezus prosi swojego Ojca w niebie o to, abyśmy wszyscy razem stanowili jedno. Tak jak On z Ojcem i z Duchem Świętym tworzą jedno. Prosi właśnie o to, abyśmy budowali jedność, abyśmy o tą jedność zabiegali, abyśmy o tą jedność Pana Jezusa, Pan Jezus prosi. Bo zobaczcie, kochani, że tam, gdzie nie ma jedności, gdzie nie ma zgody, są podziały, są różnego rodzaju konflikty. Jest to, czego my nie chcemy. A zobaczcie, że tam, gdzie jest jedność budowana na nauce Jezusa Chrystusa, na Jego miłości, wszystko wychodzi idealnie. Nie ma konfliktów, nie ma sprzeczek. Nawet gdybyśmy zobaczyli na historię, to w historii od chrześcijan brało się załatwianie spraw, rozwiązywanie różnych problemów, bo potrafili to robić w jedności. I o to właśnie modli się Jezus dla każdego z nas. I do tego również zachęca dzisiaj nas Jezus, abyśmy i my prosili tak, jak On prosi o jedność w naszych rodzinach, szkołach, miejscach pracy, w tym wszystkim, czym żyjemy na co dzień. Niech Boże błogosławieństwo pomoże nam w modlitwie o jedność.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego.